W dwa tysiące piętnastym roku na Uniwersytecie Wrocławskim powołaliśmy taki społeczny komitet do spraw opieki nad grobami osób zasłużonych dla Uniwersytetu Wrocławskiego, to znaczy przede wszystkim rektorów, dziekanów, panów profesorów, pań profesor. Chcemy się ich nagrobkami zajmować i od dwa tysiące piętnastego roku corocznie e, blisko pierwszego listopada organizujemy akcję Akademicki Znicz Pamięci. Ta akcja polega na tym, że cała wspólnota akademicka jest proszona, zaproszona do tego, żeby zaopiekować się naszymi uniwersyteckimi grobami, żeby je posprzątać, ograbić dookoła, żeby umyć, jeśli trzeba, postawić znicze, kwiaty i przykleić naklejkę, że to właśnie my, osoby z uniwersytetu, dbamy o e, naszych profesorów, naszych rektorów i dziekanów. Co roku powtarzamy tę akcję, przychodzą pracownicy, doktoranci, studenci, a także emerytowani profesorowie i panie profesor Uniwersytetu Wrocławskiego, żeby pomagać, no i razem trochę wspominać o tym, kto tę uczelnię zakładał, kto ją prowadził, kto wychował kolejne kadry polskiej inteligencji. Pamięć z, no, z zasady jest ważna, bo też mówi nam o współczesności i o naszym jakby stosunku do nas samych, do tego dziedzictwa, a Uniwersytet Wrocławski razem z całą jego historią, ze wspólnotą, z dorobkiem jest ogromnym dziedzictwem Wrocławia, Dolnego Śląska, całego kraju i pamięć o zmarłych profesorach, rektorach jest częścią tego, tego, co powinniśmy kultywować. Dbamy więc o to, żeby groby nie niszczały, żeby nie były likwidowane, żeby utrzymać ten materialny znak przeszłości, bo wiadomo, że pamięć musi mieć zaczepienie. Im bardziej jest jakby upamiętniona w jakimś miejscu, im więcej śladów tej pamięci się zachowuje, tym łatwiej tę przeszłość w pamięci podtrzymać. No, zgodnie z taką zasadą, że jak znikną ślady, to być może za jakiś czas zatrze się pamięć. Tego nie chcemy.
Na cmentarzu przy ulicy Smętnej na Sępolnie jest pochowanych wielu profesorów, doktorów, pracowników Uniwersytetu Wrocławskiego. Jest to jedna z tych wrocławskich nekropolii, gdzie zawsze w okolicach pierwszego listopada my, pracownicy uniwersytetu, odwiedzamy naszych poprzedników, wspominamy ich, okazujemy, że pamiętamy, że są dla nas ważni, że pamięć o nich buduje także nasz uniwersytet. Tutaj, w tym właśnie miejscu jest jedna z tak, miejscu jest jedna z tak zwanych alei profesorskich na tym cmentarzu. Niedaleko znajduje się między innymi grób wybitnego matematyka profesora Stanisława Hartmana, ale w tych dniach szczególnie pamiętamy nie tylko o profesorach, dziekanach, rektorach uniwersytetu, ale w ogóle o wszystkich członkach naszej wspólnoty akademickiej. Pamięć o nich buduje naszą współczesność. Zdajemy sobie sprawę, że jesteśmy ich spadkobiercami, że niesiemy te same wartości. Akcja Uniwersytecki Znicz Pamięci, którą kilka lat temu zapoczątkowała Kamila Jasińska, Trwa, jest kontynuowana. Na Uniwersytecie Wrocławskim będziemy w ten najbliższy weekend szczególnie wspominać tych, którzy od nas odeszli, także tych, którzy odeszli do nas w poprzednim roku. Cała strona główna Uniwersytetu Wrocławskiego będzie poświęcona wspomnieniom o naszych wspaniałych profesorach, wykładowcach, członkach naszej wspólnoty, którzy, o których stale pamiętamy, którzy niedawno niestety nas opuścili, ale my jesteśmy tymi, którzy będziemy dalej kontynuować ich pracę.